Witam Pani Natalio, gratuluję Pani bardzo serdecznie. E, życzę powodzenia, gratuluję wygrania naszej metamorfozy i osiągnięcia Pani sukcesów z Holmes Place.
E, Wzięłam udział w metamorfozie, ponieważ chciałam wrócić do, do zajęć, do treningów, do, do sprawności fizycznej pełnej, e, bo mam pewne problemy zdrowotne ze ścięgnami, z jakby zastojem, który wywołany jest właśnie brakiem ćwiczeń.
Jakby pierwsze wrażenie, kiedy się spotkałyśmy, to u Natalii była taka żywiołowość i nastawienie na właśnie trening i taka bardzo duża motywacja do tego, żeby coś ze sobą zrobić, żeby coś u siebie zmienić.